Także moi drodzy, tak prezentuje się ten skład po pierwszym odcinku. Udało nam się wzmocnić dwie pozycje, czyli Lukas oraz Sirigu powędrowali do mojego składu i pisaliście, że to będzie całe P S G. Powiem wam, że to nie będzie całe P S G, już się przekonacie o tym w tym odcinku. Jeśli macie jakieś propozycje co do tego, jakie pozycje mogę wzmocnić jakimi zawodnikami, dajcie info w komentarzu, bardzo chętnie poczytam, jaki wy macie pomysł na ten skład właśnie ze Zlatanem Ibrahimowiczem. No i co? Ja już szukam kolejnego przeciwnika. Moi drodzy, przypominam, że na stronie futmaster kropka p l możecie obniżyć ceny danych paczek z punktami na tej stronie. Wystarczy, że użyjecie kodu D E V, przy którym macie osiem procent zniżki. Polecam. Już około dwudziestu graczy za mną i jeszcze żaden nie miał sto procent zgrania na swoim zespole. No to jest właśnie urok meczów towarzyskich, że nie idzie znaleźć żadnego zawodnika, żadnego przeciwnika. Dobra, w końcu udało mi się znaleźć przeciwnika, który ma sto zgrania i będzie ich dwóch. E, o dziwo, zaraz zobaczymy, jaki skład będą mieli. I to jest pierwszy przeciwnik, który ma sto zgrania od bodajże trzydziestu osób. trzydzieści osób musiałem, kurde, przeszukać, żeby ktokolwiek trafił się ze stoma procentami zgrania i mamy tutaj skład brązowy. sześćdziesiąt jeden overalla, sto zgrania, także to będzie chyba łatwy mecz. Lukas, czysta pozycja, Lukas, uderzenie i nie ma bramki. Ale to był chyba spalony i tak, chociaż nie jestem pewien, nie, to był słaby strzał po prostu. Wow, to chyba powinna być czerwona kartka w tym momencie, ale nie jestem pewien, Boże, co ja zrobiłem tutaj przy tym rozegraniu rzutu wolnego, to ja nie mam pytań, ale to chyba powinno być czerwo, on wychodzi sam na sam. I uderzenie? Ibra, tak jest, jeden do zera, no jakby nie było bardzo szczęśliwie, ale w końcu się udało, czterdziesta czwarta minuta, Ibrahimowicz na jeden do zera. W ogóle nie wiem, jak ta piłka w ogóle dotarła, ale ważne jest to, że prowadzimy. Ponownie długa piłka na Ibrę. I co by tu zrobić? No, możemy tu podryblować coś. Ibrahimowicz do środka, Ibra technicznie i to jest dwa do zera. No kolejna świetna akcja w trzy minuty Ibrahimowicza, doliczony czas gry, mamy dwa do zera. Ibra, siłowe uderzenie, Ibrahimowicz i tym razem bramkarz mojego przeciwnika to obronił. Okej, kończymy pierwszą połowę, póki co jest wynik dwa do zera. Po dwóch bramkach Ibrahimowicza i tak się prezentują statystyki tego meczu. Okej, bardzo ładnie, teraz do Ibry jeszcze raz, Ibra, uderzenie, no jak to bramkarz wyciągnął, to ja nie mam pytań, to powinno być trzy do zera jak nic. Ibra, technicznie zakręć to Ibra, ponownie bramkarz to broni, ale strzałek by nie było bardzo groźny. Okej, bardzo ładnie, Ibrahimowicz wchodzi na dłuższy słupek, dośrodkuje to właśnie na niego Ibra z główki i to nie ma bramki, jest bramka trzy do zera, hat-trick Ibry na raty jakby nie było, ale liczy się to, że mamy hat-trick w sześćdziesiątej drugiej minucie, super. Jeszcze raz do Ibry, Ibra fake shot, Ibra technicznie, nie ma bramki, dobić jeszcze raz i tym razem cztery do zera, no to co się posypało później, po drugiej połowie to to jest jakaś masakra, cztery do zera i sześćdziesiąta piąta minuta dopiero.
Ulala, tu może być nawet czerwona kartka za taki faul, chociaż zobaczymy, jak sędzia to potraktuje. I to jest czerwona kartka, dokładnie tak. Od siedemdziesiątej czwartej minuty moje, minuty moi przeciwnicy będą grali w dziesiątkę. Okej, ale mnie teraz rozklepali uderzenie i to jest cztery do jednego, niestety bramka honorowa po drugim celnym strzale w tym meczu. Prostopadle, Ibra, uderzenie pięć do jednego, świetne podanie Ibrahimowicza, trzy bramki, albo cztery bramki nawet, teraz nie jestem pewien, chyba trzy bramki Ibrahimowicza oraz asysta, super. Zagranie na Ibrę, Ibra, utracone połączenie z przeciwnikiem, czyli to jest Rage Quit. Chyba koledzy wyszli, ocena dziewięć osiem dla Sylli, mecz się zakończył, właśnie to on został zawodnikiem meczu, zaliczył bramkę oraz jedną asystę, także kolejny świetny występ tego zawodnika. Ma naprawdę genialne statystyki jak na defensywnego pomocnika srebrnego. Statystyki są jakby nie było bardzo jednoznaczne, jedenaście strzałów celnych z mojej strony, dwa strzały celne ze strony mojego przeciwnika, no oraz jedną bramkę zaliczyli właśnie z tego strzału, także no co, no wzmocnimy skład i lecimy do drugiego meczu. Także moi drodzy, jak już wspominałem na samym początku, nie będzie tutaj całego P S G, będę tutaj robił no lekką hybrydę i właśnie dobrze się składa, że zawodnik Salibur skończył mu się kontrakt i teraz właśnie możemy go wymienić na nowego zawodnika i będzie nim nie kto inny jak Frank Ribery. Jakby nie było, to jest naprawdę genialne wzmocnienie mojego składu yy, i później pójdziemy w troszkę inne połączenia właśnie z tymi wszystkimi zawodnikami. Na razie yy, będzie prezentował się właśnie w takim, w taki sposób. Ma cztery gwiazdki słabszej nogi, pięć gwiazdek sztuczek, co naprawdę da nam bardzo fajne możliwości na skrzydle. Dobra, moi drodzy, drugi przeciwnik dzisiaj, tak prezentuje się jego skład. Mamy tutaj Musę na ataku, jest bardzo pejsowy atak z tego co widzę. I to będzie bardzo duży test dla mojej obrony, bo z tego co wiadomo, to Musa jest strasznie O P w tej Fifie i zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie. Na szczęście u niego, u niego na obronie jest David Luiz, to możliwe, że porobią się jakieś fajne dziury. Okej, bardzo ładnie rozegrana akcja do Ibrahimowicza. Ibrahimowicz jeszcze raz do Riberiego, świetna piłka. No i teraz jakby to rozegrać? Frank, Ibra wchodzi na dłuższy słupek do Ibrahimowicza z główki. Pusta bramka, jakim cudem to nie weszło? Dało mu tak mało siły, że to musiało wejść. No co tu się stało w tej akcji? Jeszcze raz do Riberiego, super. Świetnie, Frank. Dośrodkowanie Ibra technicznie i to jest jeden do zera, no piękna akcja. Teraz już Ibrahimowicz nie mógł się pomylić, ale to powinna być jego druga bramka w tym meczu, a nie pierwsza, ale liczy się to w sumie, że wychodzi na prowadzenie w siedemnastej minucie. Ibra do Riberiego, Ribery technicznie dwa do zera, no cóż za świetne akcje, teraz mi wyszły dwie. No w jakieś trzy minuty udaje mi się strzelić dwie bramki, Ibra bramka oraz asysta, Ribery dokładnie to samo co on, także naprawdę świetny duet nam się zapowiada w tej serii. No i chyba będzie Rage Quit w dwudziestej minucie. Także moi drodzy, tak prezentują się statystyki po dwudziestu minutach, no niespełna dwudziestu minutach, dokładnie dziewiętnaście minut i czternaście sekund. E, udało mi się strzelić siedem razy bramkę, pięć strzałów celnych, sześćdziesiąt dziewięć procent posiadania piłki, Mój przeciwnik chyba ani razu nawet nie wyszedł z połowy. Udało mi się zaliczyć dwie bramki, także wzmacniamy kolejnym zawodnikiem nasz skład. Także moi drodzy, drugim i ostatnim wzmocnieniem w tym odcinku będzie zawodnik do pary właśnie do Franka Ribery'ego, żeby dać mu duże zgranie, będzie to Arturo Vidal. Karta naprawdę bardzo ładna, już się chyba raczej spodziewacie, jak będzie wyglądała pozostała dwójka z lewej oraz na środku obrony, także mam nadzieję, że już w następnym odcinku uda mi się wzmocnić właśnie ten sektor boiska. Także moi drodzy, ja was bardzo zapraszam do komentowania tego materiału, jeśli macie jakieś propozycje co do następnych wzmocnień, jakie mogą pojawić się w tym oto składzie, dajcie info w komentarzu, jeśli jeszcze nie subskrybujecie tego kanału, zapraszam do subskrybowania oraz łapkowania tego materiału. Pod ostatnim było prawie trzy tysiące łapek w górę, za co bardzo wam dziękuję i widzimy się pod kolejnym materiałem. Aha, jeszcze zapraszam do wszystkich chłopaków z ekipy, bo oni także nagrywają tego typu serię, bo oczywiście to seria e, nasza Fantasy Upgrade, także zapraszam także do nich, linki macie w opisie. Do zobaczenia, trzymajcie się i siemano!